I jak ja mam tu zacząć? Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy jesteśmy w jakikolwiek sposób w stanie sprawdzić, co się dzieje u naszego sąsiada w sieci? Poniekąd jesteśmy w stanie sprawdzić pewne rzeczy bez wchodzenia do tej sieci. Mam tutaj na myśli chociażby sprawdzenie to, czy dana sieć jest atakowana. W dzisiejszym poradniku będę chciał właśnie to pokazać, czyli sprawdzimy sobie, w cudzysłowie oczywiście, czy sieć naszego sąsiada jest atakowana. Do tego celu posłuży nam ta mała karta. Mała oczywiście w cudzysłowie, bo naprawdę robi wielkie rzeczy. Jest to Alfa Network model A W S trzydzieści sześć A C S, którą znajdziecie u jedynego polskiego oficjalnego partnera Alfy. Mam tutaj na myśli sklep sapsan myślnik sklep kropka p l. Zapraszam do oglądania. W tym wykładzie będziemy chcieli zobaczyć, jak przy pomocy tej naszej karty Alfa Network A W S trzydzieści sześć A C S sprawdzić, o, na przykład, czy router naszego sąsiada jest atakowany. Oczywiście w celu demonstracyjnym pokażę sytuację na swoim sprzęcie, no bo sprzęt sąsiada jednak wypadałoby zostawić w spokoju. Dobrze, w pierwszej kolejności zweryfikujmy, czy nasza karta sieciowa, ta nasza Alfa, jest podłączona do naszego Kaliego i czy interfejs W LAN zero jest dostępny. Zatem uruchommy terminal, wprowadźmy polecenie L S U S B. OK, widzimy, że Alfa jest podłączona. To teraz sprawdźmy, czy jest dostępny interfejs W LAN zero. Ifconfig W LAN zero. Gra. Widzimy, że jest dostępny. Dobrze, następnie musimy ustawić naszą kartę sieciową w tryb monitora. Do tego zadania posłuży nam specjalne narzędzie airmon-ng, więc wydajmy polecenie sudo airmon-ng start W LAN zero. Potwierdźmy hasłem. OK. To teraz sprawdźmy, czy aby na pewno tryb monitora włączył się na tej naszej alfie. Ifconfig W LAN zero. Super, widzimy, że tryb monitora już jest. W ogóle wypadałoby powiedzieć, co to jest ten tryb monitora. Tryb monitor z kolei to taki tryb, który umożliwia monitorowanie pasma sieci bezprzewodowej. No i w tym trybie nasza karta sieciowa jest w stanie wyłapać wszystkie, ale serio, wszystkie ramki, które latają dookoła nas na określonej częstotliwości. Skoro już wiemy, co to ten tryb monitor oraz mamy go włączonego, to uruchommy sobie Wiresharka, bo to przy jego pomocy zadzieje się tutaj ta cała magia, do której oczywiście jest potrzebna nam właśnie nasza alfa. Także uruchommy Wiresharka, sudo Wireshark. No dobra, super. Teraz pojawiło nam się okno, w którym mamy możliwość wyboru interfejsów. Nas będzie interesował interfejs W LAN zero, bo to właśnie jest interfejs naszej testowanej alfy. Także go kliknijmy.
Zastopujmy sobie. OK. Teraz musimy ustawić filtr, który odpowiada za wyświetlanie ramek, które odłączają urządzenia w sieci. I to właśnie w ten sposób będziemy w stanie zobaczyć, czy sieć jest atakowana. Także ustawmy sobie ten filtr, subtype równa się dwanaście. Także dajmy Enter. Teraz w celu demonstracyjnym zaatakuję swoją sieć, zalewając ją odpowiednimi ramkami, właśnie po to, abyśmy mogli to zobaczyć w Wiresharku. Dobrze, tutaj Wiresharka uruchommy. Otwórzmy sobie terminal, nowe okno. Do tego celu oczywiście posłużę się narzędziem Aireplay-ng, który umożliwia wykonanie właśnie takiego ataku. Ok, minus zero oczywiście to są te specjalne ramki. sto to jest ilość tych ramek, minus A to jest oczywiście nazwa access pointa, access point jest oczywiście <laughs> zamazany i wlan zero, czyli nazwa interfejsu. Dajmy Enter, potwierdźmy hasłem. No i właśnie teraz możemy zauważyć w Wiresharku, że nasza alfa świetnie wyłapa informację, że sieć w zasięgu jej działania jest właśnie atakowana, czyli zalewana tymi ramkami, które mają na celu odłączenie wszystkich użytkowników od atakowanej sieci. No i w takiej sytuacji użytkownicy nie mogą się podłączyć do sieci lub zaraz po podłączeniu są automatycznie wyrzucani z niej. No dobra, dobra, dobra. A teraz ktoś mógłby powiedzieć, że okej, ale skąd ja w sumie mam wiedzieć, czyja to sieć jest atakowana? Już odpowiadam. Oczywiście po adresie M A C. To sobie zastopujmy, przejdźmy do Wiresharka. Rozwijmy sobie jakiś dowolny wynik i w zakładce Transmitter Address znajduje się adres M A C atakowanego celu. Jest on tutaj oczywiście widoczny. A przy pomocy narzędzia takiego jak airodump-ng możemy zobaczyć, jaka sieć Wi-Fi ma taki adres. Wyczyśćmy okno, wprowadźmy polecenie sudo airodump-ng wlan zero. I oczywiście już możemy zobaczyć, że wiemy, jaka sieć ma taki adres M A C. Skoro już wiemy, jak wykorzystać potencjał tej karty sieciowej, to ja chciałbym Was serdecznie zaprosić na moje kursy etycznego hackingu z wykorzystaniem właśnie Kaliego Linuxa, w których możecie się jeszcze więcej dowiedzieć. Link oczywiście będzie też w komentarzu. No i warto, abym jeszcze wspomniał, że jeżeli ktoś z Was zdecyduje się na zakup tej karty, tej Alfy, tego modelu A W zero trzydzieści sześć A C S, to na sapsan myślnik sklep kropka p l kodem rabatowym SZMAJ, czyli moje nazwisko, macie rabacik i oczywiście ten kod działa także na innych produktach tego sklepu, więc warto tam zerknąć. Dobrze, moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o przycisku do subskrypcji, bo to serio motywuje. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się niebawem. Cześć!